Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać roślinkę, którą odkryłam kilka lat temu. Jest to przetacznik kłosowy. Piękna roślina, praktycznie niewymagająca. Ja kupiłam jedną sadzonkę, kupiłam różową i fioletową i ta różowa u mnie tak średnio kwitnie. Tak nie podoba mi się jak ta fioletowa. Kwitnie na rabacie mokrej i kwitnie na rabacie suchej, więc wydaje mi się, że jest to chyba taka alternatywa dla lawendy. Jeśli ktoś lubi lawendy, a ma dosyć mokrą działkę, to wiadomo, że lawenda mu tam nie urośnie. A przetaczniki, ja tutaj mam właśnie dosyć, ta rabata jest dosyć mokra i tutaj te przetaczniki naprawdę super sobie radzą. Mam tam też na drugiej stronie, gdzie jest tam troszkę mniej tej wody, więc ja zauważyłam, że przetaczniki radzą sobie i na rabacie suchej, i na rabacie mokrej tak samo. To na pewno fajny pomysł, jeżeli ktoś chciałby mieć lawendy, a jednak się mu nie udają, to naprawdę przetacznik kłosowy jest to roślinka żelazna. I bardzo widzę, zapylacze ją tutaj oblatują, więc wydaje mi się, że też fajnie dla pszczół. Dla mnie to jest krzewinka numer jeden w ogrodzie. Nawet bardziej ją lubię niż lawendy. Lawendy bardzo krótko kwitną, a przetacznik kłosowy jak zaczyna kwitnąć już w czerwcu, tak kończy kwitnienie, bo on coraz to wyżej, coraz to wyżej. Kończy kwitnienie gdzieś dopiero bo we wrześniu. Wiadomo, że lawenda drugi raz zakwita, ale, ale przetacznik kwitnie non-stop. Ja Wam bardzo ją polecam. Wystarczy troszkę obornika czy jakiegoś nawozu i nic więcej nie potrzebuję. Nawet powiem Wam szczerze, że za dużo też tutaj nie, nie podsypywałam tych przetaczników i bardzo pięknie kwitną, bardzo pięknie rosną, więc naprawdę ja Wam bardzo polecam przetaczniki kłosowe. Miałam tutaj jedną sadzonkę trzy lata temu kupioną, tam na tej drugiej rabacie. Już ją podzieliłam na osiem sadzonek, więc bardzo fajnie się rozrasta. Ja od razu, jeżeli kupuję jakąś sadzonkę, to od razu to dzielę na pół, żeby mieć tego więcej. I później z roku na rok dzielę, żeby jednak w tym ogrodzie rośliny grupować, bo lepiej wyglądają, jak ich jest więcej w grupie. Kiedyś miałam różową szałwię, ale jednak u mnie ona coś, nie wiem, coś się jej nie podobało, więc zauważyłam u dziewczyny tą szałwię Caradonna i bardzo mi się spodobała. Spróbuję ją wysiać w przyszłym roku. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Na razie chciałam właśnie Wam pokazać tą, tego przetacznika, bo wydaje mi się, że jest to roślina, którą warto mieć w ogrodzie. Tutaj jeszcze róża Lovely Rococo. Pokażę Wam jeszcze tutaj przetacznik, który mi się wysiał. Troszkę inaczej wygląda niż te moje. Te moje są takie zwarte, a ten jest taki troszkę inny ma kształt, więc może faktycznie lepiej kupić jedną sadzonkę i sobie dzielić. No nie wiem. Sami ocencie. Za dziś dziękuję. Jeśli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli lubisz tematykę ogrodniczą.